Julia Wieniawa nie tylko złamała serce Antkowi Królikowskiemu, ale również spowodowała, że przeszedł zaskakującą przemianę. Rozstanie par było jedną z najgłośniejszych spraw ostatnich miesięcy. Nikt nie spodziewał się jednak, że aktor podejmie taką decyzję. Julia Wieniawa, 21 l. I Antek Królikowski, 30 l. Byli jedną z najgorętszych i najpiękniejszych par polskiego show-biznesu. Z tego powodu wiele osób z pewnością przeżyło szok, gdy w grudniu 2018 do mediów dotarła informacja o rozstaniu aktorów. Zaczęło się niepozornie, gdy Wieniawa nie zaprosiła Królikowskiego na swoje urodziny. Niedługo potem serialowy Eugeniusz Bodo opublikował na Instagramie wymowny wpis, w którym złożył aktorce życzenia i podziękował za dwa wspólnie spędzone lata. Wtedy wszyscy mieli już pewność, to koniec miłości aktorów. Julia Wieniawa złamała serce Królikowskiemu. Nie jest tajemnicą, że Antek Królikowski nigdy nie miał szczęścia w miłości. Romans z aktorką grającą w rodzince.pl, mimo że gorący i namiętny, niestety kontynuował złą passę. Aktor spotykał się wcześniej m.in. z Laurą Breszką, 31L, Joanną Jarmołowicz, 25L. I Katarzyną Sawczuk, 22L. Wszystkie związki zakończyły się fiaskiem. Julia Wieniawa była jego najmłodszą partnerką, z którą spędził 2 lata. Rozstali się z klasą, bez wzajemnych oskarżeń i medialnych awantur. Internauci byli pod wrażeniem, że celebrycka para może rozstać się w przyjaźni. Nie zmienia to jednak faktu, że rozstania bolą. Jak wiadomo, Antek Królikowski bardzo przeżył koniec związku ze swoją ukochaną i podjął po nim decyzję, która zaskoczyła wiele osób.
Antek Królikowski ma dość kobiet. Wydawałoby się, że jeden z najprzystojniejszych aktorów polskiego show-biznesu szybko znajdzie pocieszenie w ramionach kolejnej kobiety, równie pięknej jak Julia Wieniawa. Nic z tego. Królikowski postanowił skupić się teraz wyłącznie na sobie i swojej karierze. Oznacza to, że nie zamierza on na razie szukać nowej miłości. Jego znajoma przyznała, że Antek ma póki co dość kobiet. Przeżył już bardzo wiele rozczarowań i teraz nie spieszy mu się, aby szukać kolejnych miłości. Aktor ma zamiar odpocząć od problemów, które pojawiają się w związkach damsko-męskich. Można się więc spodziewać, że nieprędko będzie można zobaczyć go z nową sympatią. Praca zawodowa i samorozwój to najlepsza terapia po rozstaniu. Julia Wieniawa z pewnością przyczyniła się do zmiany nastawienia Antka Królikowskiego do miłości i związków. Aktor był bardzo związany z gwiazdą rodzinki.pl, więc rozstanie z nią było dla niego olbrzymim ciosem. Nic więc dziwnego, że potrzebuje czasu, aby wyleczyć rany. Rezygnacja z poszukiwań miłości nie jest przecież deklaracją na całe życie. Praca zawodowa i samorozwój jest dla aktora optymalną formą terapii. Pozostaje mieć nadzieję, że będzie ona skuteczna i po upływie odpowiedniego czasu aktor znajdzie nową miłość.